Szanowni Państwo, slajdów mam mało, ponieważ jest ich łącznie tylko osiem, natomiast do powiedzenia nieco, nieco więcej. Jak już zostało dzisiaj powiedziane, rynek mleka ma charakter globalny, to, to widzieliśmy. Mleczarstwo jest, jest uznawane albo jest po prostu jedną z kluczowych gałęzi gospodarki żywnościowej. Producenci mleka stanowią ogromną rzeszę ludzi na całym świecie, także w Polsce. W Polsce, no tutaj mamy różne źródła, ponieważ pan, pan profesor Babuchowski podawał, że to jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy gospodarstw produkujących mleko. Ja na dwudziesty pierwszy rok sprawdzałam sto siedemdziesiąt tysięcy, natomiast co widzimy na pewno? Ta liczba maleje. W latach dziewięćdziesiątych takich gospodarstw było około miliona trzystu tysięcy. Spadek jest bardzo, bardzo duży. No i tu oczywiście pojawia się pytanie, co z mlekiem się stanie. Mleka nie zabraknie. <laughs> Mleka nie zabraknie, ponieważ rośnie wydajność, więc w zasadzie tego nie musimy się obawiać. Druga kwestia to fakt roz-, zróżnicowania tejże produkcji. To także było już dzisiaj widoczne na slajdach, było to zasygnalizowane. To oczywiście, jeżeli chodzi o zróżnicowanie na poziomie regionów, czy nawet niższym, bo są jednak regiony w Polsce, gdzie wyraźnie ta, ta produkcja się koncentruje. Natomiast, natomiast druga kwestia to jest wielkość gospodarstw produkujących mleko, czy ukierunkowanych na produkcję tego mleka. Mamy zarówno gospodarstwa bardzo duże, jak i mamy gospodarstwa, które posiadają zaledwie kilka sztuk bydła, poniżej dwudziestu pięciu, bo ja tutaj w, w strukturze badanych gospodarstw mniejszy, mniejszego jakby wielkości stada nie, nie uwzględniałam. I to w obliczu tego, co tak określamy kryzysem klimatycznym, jest dość ważne, ponieważ pewne ryzyka będzie wzmacniało, natomiast inne będzie zmniejszało. O co chodzi? Otóż te większe gospodarstwa, posiada-, gospodarstwa posiadające większe stada, wyspecjalizowane, często korzystające z najnowszych rozwiązań technologicznych, wprowadzające nowe rozwiązania genetyczne, zużywa-, patrząc na zużycie paszy, energii, jak również ilość emitowanego dwutlenku węgla czy metanu w przeliczeniu na tonę mleka, Jest to relatywnie niewiele w stosunku do tych, które uważamy za gospodarstwa te niskodochodowe, czyli te o małej skali produkcji. Natomiast w przypadku, mówiąc o tym zróżnicowaniu, właśnie mamy tę dużą grupę gospodarstw małych, drobnych, słabych ekonomicznie, gdzie ta kultura chowu i wydajność jest odpowiednio niższa. I teraz to, co się tutaj pojawiało, i ja jakby nie, nie kwestionuję zasadności rozwiązań, bo w przypadku producentów mleka pewne rozwiązania są dane, tak, uwarunkowania prawne i należy odnaleźć się w tych uwarunkowaniach, jakie po prostu są stworzone. W związku z tym na pewno pojawiają się wyzwania, które sta-, stają przed producentami mleka, a wynikają z unijnej strate-, realizacji unijnej strategii od pola do stołu, która jest uszczegółowieniem celów i priorytetów Europejskiego Zielonego Ładu właśnie w tymże sektorze, sektorze rolno-spożywczym. Rolnictwo obarczane jest, tutaj pan minister o tym wspominał, jest obarczane emisją, emisją metanu. Tak, ja znalazłam w statystykach, że ten udział rolnictwa globalnie rzecz ujmując to jest około piętnaście procent, jeżeli chodzi o globalną emisję. Nie jestem tutaj ekspertem, bazuję na literaturze, natomiast pewne jest, że przeżuwacze, właśnie bydło są obarczane tym, tym, że głównie metanu emitują do atmosfery za dużo. W związku z tym, jakie źródła ryzyka? I teraz może najpierw o źródłach informacji, które zostały wykorzystane do stworzenia tejże listy źródeł ryzyka. Otóż po pierwsze, były to badania jakościowe, a więc ankieta przeprowadzana na potrzeby współpracy podjętej w zasadzie ze mną, a nie przeze mnie, przez Związek Polskich Przetwórców Mleka i tu właśnie pojawiły się te dwa raporty. Badałam gospodarstwa ukierunkowane na produkcję mleka, to było w zeszłym roku, mniej więcej w maju. Tych gospodarstw może nie było bardzo dużo, natomiast one były zróżnicowane terytorialnie, to są sto osiemdziesiąt dwa gospodarstwa bardzo różnej wielkości, od takich, które miały i tutaj w tej strukturze poniżej czterdziestu sztuk bydła to było około pięćdziesiąt procent, ale oczywiście około pięciu, trochę ponad pięć to były te posiadające powyżej stu pięćdziesięciu.
I to jest pierwsze źródło informacji. Druga, drugie źródło informacji to są informacje, które i takie, takie spostrzeżenia, które pojawiły się w połowie września podczas panelu ekspertów uzupełniających jakby te wcześniejsze badania. Pierwsza kwestia, którą tutaj, to nie są wszystkie źródła ryzyka i mam tego świadomość, starałam się wybrać te, które w moim odczuciu są dość ważne i bezpośrednio dotyczą głównie producentów mleka, nie mówię całej branży, bo byłoby ich dużo, dużo więcej. Niespodziewane, pojawiające się zjawiska kryzysowe. Co zostało już też podkreślone, żyjemy w turbulentnych czasach. Co to oznacza? Że te zmiany są bardzo, bardzo gwałtowne. W ekonomii bardzo dość ładnie zostało to nazwane czarnymi łabędziami. To są zjawiska bardzo trudne, to są kryzysy, które są trudne do przewidzenia, a w zasadzie niemożliwe do przewidzenia. W ostatnich latach takich kryzysów było no, kilka. Pierwszy COVID, który nas dotknął, wojna za naszą wschodnią granicą, ale śmiem twierdzić również, że konflikt na Bliskim Wschodzie też pojawił się znienacka. Jakie on dalej będzie miał konsekwencje? No właśnie, tutaj trudno, trudno przewidzieć, ale jedno jest pewne. To powoduje, że uwarunkowania prowadzenia jakiejkolwiek działalności, także produkcji mleka, zaraz powiem dlaczego, bardzo mocno się zmieniają. Głównie chodzi o to, że to, co w ostatnim czasie obserwujemy, to jest wzrost cen, cen paliw, cen czy generalnie surowców energetycznych. To jest, to, to powoduje z kolei chociażby wzrost kosztów produkcji, nie tylko na poziomie gospodarstw, generalnie w wielu innych podmiotach, także w branży przetwórczej, w przedsiębiorstwach, ale jest to niewątpliwie duży, duży problem. Druga kwestia, która także została już dzisiaj zasygnalizowana, ograniczone zasoby pracy. Wiem, one nie dotyczą tylko i wyłącznie gospodarstw ukierunkowanych na produkcję mleka. Jest to problem na poziomie krajowym. Natomiast rzeczywiście no, rolnictwo tych nakładów pracy wymaga. Zdaję sobie sprawę, że nowe rozwiązania oferowane na rynku umożliwiają w pewnym zakresie zastąpienie pracy ludzkiej pracą maszyn, natomiast człowiek w dalszym ciągu, zwłaszcza przy produkcji zwierzęcej, jest potrzebny. I ta produkcja jest bardzo angażująca, tak bym ją określiła, wymaga zaangażowania zarówno w ujęciu takim dobowym, jak i całorocznym, bo toczy się nieprzerwanie. W związku z tym trudno znaleźć młode osoby, które w ogóle trudno znaleźć pracowników do pracy w rolnictwie, natomiast młode osoby nie chcą na wsi w rolnictwie pracować. Pojawia się także problem z sukcesją, a to znowu powoduje, że wiek rolników będzie nam się będzie coraz wyższy. Kolejna kwestia to problem czy zagrożenie, jeżeli chodzi o zasoby ziemi. To, co my obserwujemy, to jest, oczywiście ziemia jest zasobem ograniczonym i jakby ta ograniczoność to jest główny problem, który tutaj się pojawia. Problem na całym świecie. Sporo kontrowersji budzi wykorzystywanie ziemi jako czynnika inwestycyjnego, czyli nie wykorzystywanie jej w celach rolniczych do produkcji żywności, tylko właśnie w ten sposób, który ja nazwałam alternatywnym. Z sygnałów, które tak do mnie docierały, wynika, że w pewnych obszarach Polski dzierżawa staje się bardzo droga ze względu na to, że ta ziemia jest może bardziej atrakcyjną, bardziej atrakcyjną ofertę osoby chcące wydzierżawić, udostępnić swoją ziemię w formie dzierżawy, otrzymują od przedsiębiorców, którzy chcą chociażby panele fotowoltaiczne na tym terenie zbudować, dające im no, dość spore, spore zyski. I a w przypadku produkcji zwierzęcej, no ta ziemia jest niezbędna, żeby chociażby przy powiększaniu zwłaszcza tejże produkcji jest potrzebna, żeby um, zapewnić pasze objętościowe zwierzętom. Ekstremalne zjawiska klimatyczne, czyli punkt czwarty, zastanawiałam się, czy to nazwać może bardziej pogodowe. To kwestia takich niespodziewanych huraganów, gradobić, susz, które powodują straty w uprawach, a tym samym mogą powodować problemy z dostępnością czy z, z zgromadzeniem paszy także dla zwierząt. No i ostatnia kwestia, również ta, poruszana już dzisiaj, to jest tu już konkretnie polskie, polskie jakby przepisy dotyczące, dotyczące polityki rolnej, czyli nasz plan strategiczny dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem. Tutaj pojawiała się kwestia i tego rolnicy się obawiają właśnie, że przywracania torfowisk, czyli zmusza, zmuszania ich, w cudzysłowie to mówię, ale jakby nakłaniania do tego, żeby były zalewane te tereny, które no dzisiaj są użytkowane. Więc to są takie główne źródła ryzyka, które ja tutaj wymieniłam, ale mam świadomość, że pewnie można byłoby ich nieco więcej. Teraz przechodząc już do barier. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o bariery, patrz, czy nic nie pominęłam, jeżeli chodzi o bariery, drodzy Państwo, zostały one sklasyfikowane też, żeby ułatwić może prześledzenie tych zapisów na slajdach, żeby to było bardziej czytelne. Zostały one pogrupowane w trzech kategoriach, jako społeczno-ekonomiczne, prawno-administracyjne i środowiskowe.
Pewnie też całego katalogu nie wykorzystują, bo tutaj w obliczu zmieniających się warunków funkcjonowania nowe kwestie będą się pojawiały, inne być może będą traciły na znaczeniu. Ja tutaj operuję wagami. Jako źródło podałam już raporty, w których cała jakby analiza tych badań jest przeprowadzona i wnioski tam zostały zamieszczone. Natomiast to, co te, te bariery, które w kategorii społeczno-ekonomicznych, które zostały przez rolników, były przez rolników jakby wskazywane jako te najważniejsze, no to właśnie to, o czym wcześniej wspominałam, wzrost cen paliw, wzrost cen energii elektrycznej i utrzymująca się inflacja. I to są wszystko te, to są trzy czynniki, które będą, mają charakter kosztowy, tak? One, one powodują, będą powodowały wzrost, wzrost kosztów produkcji. Natomiast mowa dzisiaj była o inwestowaniu w nowe technologie, które pozwolą jakby zmniejszyć zaangażowanie energii, czyli będą energooszczędne, będą na przykład prowadziły też do mniejszego zużycia paliwa. Ja dodałabym do tego jeszcze jedno, to przy okazji jednych badań także tę kwestię poruszałam, technologie wodooszczędne. Zasób wody jest zasobem bardzo ograniczonym. Jest to, bar- jest to dostrzegane i no, ja spodziewam się, że cena wody będzie rosła. W związku z tym ten problem, na, na ten problem także należy zwrócić uwagę, tym bardziej w dalszej części to wśród zagrożeń się pojawi, natomiast, natomiast ta woda jest niezbędna, bo zarówno jest potrzebna do pojenia zwierząt w przypadku gospodarstw, jak i do zachowania odpowiedniego, odpowiedniej higieny udoju, także w całym tym systemie jest ona wykorzystywana. Ponadto wśród tych barier pojawiają się wzrost płacy minimalnej, no to także czynnik taki o charakterze kosztowym, zmiany nawyków żywieniowych konsumentów. One są dość daleko tak naprawdę od gospodarstw. Obserwujemy tendencję do no, takich, zmiana tych nawyków idzie w kierunku większego zainteresowania dietami jakby pozbawionymi produktów pochodzenia zwierzęcego. Natomiast pomimo, że to się pojawiło, to jednak, to jednak ta kwestia bardziej dotyczy, wydaje mi się, branży przetwórczej niż samych producentów mleka. No i ponadto wzrost konkurencji ze strony producentów z krajów pozaunijnych, czyli jest ta obawa, że mleko, że, że producenci mleka z zagranicy, nie z krajów unijnych, mogą stanowić konkurencję i ograniczyć tutaj, czy sprawiać trudności w rozwoju tych gospodarstw. Wśród prawno-administracyjnych, czego obawiają się rolnicy? Obawiają się zaostrzenia przepisów dotyczących ochrony środowiska.
No tutaj, jeżeli chodzi o to zaostrzenie przepisów, i tych przepisów jest sporo, czy to, to dotyczy utrzymywania chociażby tych trwałych użytków zielonych, czy wyłączenia w ogóle z produkcji obszarów objętych ścisłą ochroną Natura dwa tysiące, ale kolejna kwestia to zaostrzenie przepisów dobrostanu zwierząt. Ja tutaj nie prezentuję informacji pokazujących, jakie dobre praktyki, czy jakie kwestie związane z tym zrównoważonym prowadzeniem produkcji rolniczej były podejmowane w gospodarstwach. Tam było pytanie o dobrostan zwierząt. osiemdziesiąt dziewięć procent ponad tych, których pytałam, tych przepisów absolutnie przestrzega. Natomiast problematyczne może się okazać nowe jakby rozwiązania. Oni się tego trochę boją, że, że, że te zaostrzające się przepisy temu nie będą w stanie z, z tych spełnić. I tutaj też taka kwestia, do której chciałabym się odnieść. Była mowa o tym, i może nie zostało to do końca powiedziane, natomiast było zasygnalizowane, że tej, że branży tak jakby jest, ten, to mleko jest, dla mleka jest stworzony taki czarny trochę P R, tak? Natomiast niektórzy zwracają uwagę, niektórzy aktywiści, bo z takimi głosami też się spotkałam, że ten dobrostan nie jest, nie jest przestrzegany. Jeżeli rzeczywiście są przypadki nieprzestrzegania dobrostanu zwierząt, to jest to bardzo mocno nagłaśniane. Natomiast nie pokazuje się, że w jak dobrych warunkach też utrzymywane są zwierzęta i jak komfortowo im się żyje. A wystarczyłoby wybrać się do gospodarstwa, stworzyć taki film właśnie promujący te dobre praktyki. E, oprócz tego e, z dość wysoką wagą także mam tutaj wskazaną umowę o wolnym handlu z krajami Mercosuru, a więc Argentyną, Brazylią, Paragwajem i Urugwajem. E, Jaką barierą jest to wdrożenie Europejskiego Zielonego Ładu, także jest postrzegane jako bariera, jak również sama strategia od pola do stołu. I przechodząc już do kwestii środowiskowych, malejące zasoby wody. I to do, bardzo wysoka waga, bo to jest powyżej zero przecinek zero sześć. Także zwłaszcza producenci mleka, którzy prowadzą działalność na obszarach, gdzie tej wody jest, gdzie zasoby wody są ubogie, mówiąc najprościej. Są tereny, gdzie Polska jest w ogóle krajem ubogim w zasoby wody, natomiast w pewnych regionach tego nie widać, ale są takie, gdzie, gdzie ten problem jest bardzo dotkliwie odczuwany, odczuwany przez, przez rolników. Ocieplenie klimatu generalnie sprowadzane do średniego wzrostu temperatur, temperatur latem, powodujący chociażby stres cieplny wśród zwierząt. To sprawia, że wydajność krów maleje. Rozprzestrzenianie się chorób zakaźnych. Jako przykład pojawiają się takie choroby, których wcześniej nie było, choroba niebieskiego języka, więc, ale nie, nie często, ale obawa, obawa jakby o to istnieje. I teraz zagrożenia, one są pochodną. Ja na, na slajdzie mam wymienione, czyli mam uwzględnione jakby tylko znaczenie, które, bardzo duże znaczenie i duże znaczenie, żeby ten slajd też był bardziej czytelny. Pierwsze cztery w zasadzie no, dominują nad pozostałymi. To są rosnące koszty produkcji, które są pochodną tych wcześniejszych i źródeł ryzyka i barier, które tutaj się pojawiały. Susza, więc te kwestie klimatyczne, ale takie dostrzegane przez rolników bezpośrednio. Nie wspomniałam tutaj o cenach mleka. W ostatnim czasie te ceny były dość, ja nawet nie powiem, że zmienne, były niskie, tak? No, obserwowaliśmy w ostatnim roku spadek cen mleka, natomiast to też w trakcie panelu ekspertów, co było sygnalizowane, ym, trudno, ta, o ile w poprzednich latach y, pewne cykle obserwowano, o tyle te cykle już w tej chwili są zaburzone, jeżeli chodzi o ceny mleka na rynku i tego, tego eksperci się obawiają, że trudne będą do przewidzenia, jakie, jak będą one wyglądały, coraz trudniejsze do przewidzenia, jak będą wyglądały w przyszłości, niekontrolowany import mleka z zagranicy. Zdecydowanie mniej, mniejsze znaczenie mają te pozostałe zagrożenia, a więc problemy z obsługą procesów administracyjnych, niedobory pracowników, ograniczony dostęp do zewnętrznych źródeł finansowania, podtopienia, szkodniki. One po prostu nie wszystkich rolników dotyczyły, stąd też to znaczenie było, było przypisywane jako, nie było dostrzegane w zasadzie. I przechodząc już do podsumowania, bo w zasadzie już powinnam skończyć, mając dwadzieścia minut. Szanowni Państwo, jeżeli mówimy o, jeżeli mówimy o zidentyfikowanych tych wyzwaniach, które tu zostały wymienione, to największe właśnie upatrywane ze spadkiem, niestabilnością cen mleka, koszty, ekstremalne zjawiska pogodowe. Te trzy kwestie wysuwają się na plan pierwszy. Żeby ta produkcja, to znaczy tak, produkcja na pewno musi przejść pewną transformację, patrząc na wymogi nowe, które się pojawiają, tak żeby ona była jeszcze bardziej przyjazna środowisku, ale zapewniała producentom mleka godziwe dochody, bo także było powiedziane dzisiaj, że no to jest jeden z celów wspólnej polityki rolnej, choć te cele są ze sobą sprzeczne. I ja mam tego świadomość.
bo trudno zapewnić godziwe dochody, oferując konsumentom towary po przystępnych cenach. Te kwestie się kłócą. Natomiast, co jest ważne, transformacja tak, ale ze zmianami, które nie będą zaskakujące, czyli wprowadzane stopniowo, z ostrzeżeniem, być może też dyskutowane bardziej, takie, które pozwolą no, gospodarstwo mniej obciążające, rozciągnięte w czasie. I żeby nie kończyć pesymistycznym akcentem, e, oprócz tych zagrożeń, źródeł ryzyka, były również identyfikowane szanse. I to jest chyba najważniejsze. Rolnicy dostrzegają szansę, producenci mleka dostrzegają szansę e, na rozwój swoich gospodarstw. Wielu z nich mówi, że Polska, w Polsce powinny funkcjonować duże rodzinne gospodarstwa specjalizujące się czy ukierunkowane na produkcję, na produkcję mleka. Natomiast z czym to wiążą? Wzrost wydajności także mlecznej krów, rozwój eksportu, tutaj szans dużych upatrują, zarówno samego mleka, jak i produktów mlecznych. Natomiast to, co, to, co tutaj się gdzieś jeszcze jawi, procesowi temu wzrostowi, wzrostu wydajności mlecznej krów powinien towarzyszyć proces koncentracji, a niestety ta rozdrobniona struktura produkcji jest bardzo niekorzystna z punktu widzenia produkcji mleka. A zmiany, które następują, już kończę panie profesorze, zmiany, które następują, następują zbyt wolno. One idą w dobrym kierunku, ale zbyt wolno.